Odwal się.
Całowałam się wczoraj z Mateuszem.
Naprawdę?
No.
Troszkę poszliśmy dalej.
Chciałam, on też chciał i jestem szczęśliwa.
Może z tego byłaby miłość.
Tak fajnie jest.
Dziewczyny, witajcie w raju. Za chwilę poznacie chłopaków. Kolejna!
To jest kolejna?
Nie! Nie!
Nowy odcinek Hotel Paradise. W poniedziałek o dwudziestej w siódemce.
Którego pierwszego wybrałeś?
Cheeseburgera. A ty, córuś?
Eee, Chickera. A ty, dziadek?
Tego pod spodem.
Nieważne, który pierwszy, ważne, że są dwa, a do tego średnie frytki i średni napój. Wszystko w sumie za dziewiętnaście złotych. To jest super combo w McDonald's.
Czasami chcesz powiedzieć:
Jesteś wspaniała.
Dziękuję za wszystko.
Jesteś najlepsza.
Będę tęsknił.
Więcej niż dziękuję. Merci.
W T-Mobile twoja sieć domowa działa od piwnicy aż po dach. Jest szybka, bezpieczna i łatwo zarządzasz nią w apce. Dołącz do Magenta Dom.
Jest super szybki i mega tani światłowód od Play.
No i to jest życie.
Nauka.
Filmy.
I seriale.
Wspólne gotowanko.
Ale super.
Tak jak z super szybkim światłowodem. Dla klientów Play już od trzydziestu pięciu złotych miesięcznie z umową tylko na dziewięć miesięcy.
Nawet jak się nie oszczędzamy,
to oszczędzamy!
Dokup super szybki światłowód już od trzydziestu pięciu złotych miesięcznie po rabatach. Z umową tylko na dziewięć miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Giganci życia, nawet gdy grzejecie ławę, jesteście w centrum wydarzeń. Brawo wy! A w plusie na kartę macie aż sześć tysięcy czterysta giga. Plus.
Azja Express. Nowy sezon dziś o dziewiętnastej trzydzieści w T V N.
Włącz żywienie do leczenia onkologicznego. NutriDrink Protein Omega trzy to duża ilość białka, kwasy omega trzy oraz witaminy i składniki mineralne. Wzmacnianie przez odżywianie w trakcie całej terapii onkologicznej.
Pyralgina bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wzięłaś połowę mnie, teraz chodź i jakoś mocniej.
Nowy duet Mastercard Music. Smolasty i Sylwia Grzeszczak w utworze Połowa mnie. Płać Mastercard. I odbierz bilety na koncert wypełniony emocjami. Masz Mastercard? Sprawdź, co czeka na Ciebie na mastercard kropka p l. Usłyszeć siebie w muzyce. Bezcenne.
Ciesz się idealnym makijażem przez cały dzień. Tylko teraz w Super-Pharm wszystkie kosmetyki Max Factor kupisz aż pięćdziesiąt procent taniej.
Super-Pharm. Każdy jest inny. Każdy jest super.
Spędzaj wakacje po swojemu. Pierwsza pożyczka do trzech tysięcy na vivus kropka p l i oddajesz tyle, ile pożyczasz.
Vivus kropka p l.
R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Na spokojnie, bez pośpiechu. Niekiedy w istnym chaosie, a czasem w biegu. Każdy z nas ma swój rytm dnia. Pędzimy do pracy, na kolejne spotkania lub sesje, ale potrzebujemy też chwili wytchnienia. Więc co dziś jemy?
Trio.
Trio.
Wiadomo, że trio.
Trio. Nowość od Maczfit. To trzy pyszne posiłki, które idealnie wpasują się w twój rytm dnia. Tak smaczne, że... Mm. A wieczorem? Wieczory są dla ciebie. Co za trio! Zamów w aplikacji lub na maczfit kropka p l.
W Tokio ma zacząć wszystko od nowa.
Zaraz po szkole wracasz do domu i masz się nie zbliżać do samochodu.
Ale to niemożliwe.
Wszyscy tu ścigacie się w takich autkach? Jesteś gotów?
Nie zrezygnuje z tego, Co kocha.
Start. Wiesz, jak go wołają? Król driftu. Co to takiego? Szybko się uczysz. To nie zabawa.
Szybcy i wściekli Tokio Drift. Super seans jutro o dwudziestej w siódemce.
Chodził do lekarzy różnych.
Ciągły ból.
Pomagają odmienić życie.
Oho, ho. Nie może pan chodzić z tykającą bombą.
Żwacze są tak? Przerośnięte.
Korygują niedoskonałości natury.
Dokonamy tej operacji.
Wyszczuplimy trwale.
Poznaj Team Ambroziaków.
Czerwona czy biała?
Patriotycznie, biało-czerwona.
No idealnie, biała.
Nowy program Anatomia Piękna. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej w siódemce. Wyrzutek spotyka bogaczkę.
Nigdy swojego nie miałem. Pokoju? Łóżka.
Od złej przeszłości trudno się uwolnić.
Gdy grozisz mojemu synowi, grozisz mi.
Ona chce o niego walczyć.
Sandra Bullock, Kathy Bates. Wielki Mike. W środę o dwudziestej pierwszej w siódemce. Tęskniliście?
Szkoda, że jej nie ma.
Zabierzemy was tam.
Jak Donna to zobaczyła? Po prostu zajrzała w przyszłość. Zrobię tam hotel.
Gdzie wszystko się zaczęło.
Jestem w ciąży. W tym samym miejscu co ona. Tyle, że ja wiem z kim. Tak niezwykła kobieta musi być dziełem trzech wielkich mężczyzn. Myślicie, żeby jej się spodobało? Przyjęcie czas zacząć.
Mamma Mia, Here We Go Again. W piątek o dwudziestej pierwszej w siódemce.
Miało być tak miło, już jesteśmy w dupie.
Żasz!
Piotr, co ty robisz, no? Będziemy pośmiewiskiem tego programu przez ciebie. To jest rozwód.
I will kiss you.
Co? Na łóżeczku. O mamusiu, i ładnie pachnie.
Nie! Jesteśmy w telewizji, nie drzyj się na mnie!
O kurde, ciepła woda. It's amazing place. Taniec szczęścia.
Azja Express. Nowy sezon dziś o dziewiętnastej trzydzieści w T V N.
Witajcie w domu Top Model.
Złapcie się siodła, żeby nie spaść z konia. To jest wasz catwalk.
Dzisiaj niestety ktoś odpada.
To stres straszny, nie? Ale ogólnie jak w takim śnie.
Dobrze!
Dla takich chwil warto żyć.
Na każdym zdjęciu wyglądasz tak, jakbyś nie chciała tu stać. Just walk, walk!
Chyba drwisz sobie ze mnie.
No więc jakby atmosfera gęstnieje.
Top Model. Nowy sezon w środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
Sponsorem programu jest producent kremów przeciwzmarszczkowych z linii Soraya Collagen Expert z kolagenem i lipidami.
Na program zaprasza jego sponsor, producent saturatorów Push Air, marki Daffy.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku nasennego Dorminox.